Uwaga. Uwaga.
Oh no,
Wenn ich ihre heute verließ, der Frühling blutet in Paris.
Haut verließ, der Frühling blutet in Paris.
Tak, <laughs> cześć wszystkim. Cześć wszystkim! Słyszycie mnie? To bardzo dobrze, że mnie słyszycie. Ale wiecie co, czekajcie jeszcze. Dobra, <laughs> cześć wszystkim. Z tej strony Mister Kucowaty, a widzicie znowu Mister już nie z Game Zone, a bo to jest gameplay na mój kanał pierwszy. Cześć. Zaczęliśmy tak melodyjnie, chociaż wiem, że ledwo wyciągłem to, bo ja nie umiem śpiewać przecież. W ogóle. Sobie dostosuję broń. Bez optyki, nie bez optyki, a 12 też nie. Holograficzny se wezmę, a co? A co się będziemy? Kuźwa, piękna, pięknie to wygląda, giwera fajna. Trochę ścina, 30 klatków mam na sekundów, ale jedziemy dobrze i ludzie, wiecie, to jest live i wiecie, że ja tu nie będę tak płynnie mówił, chociaż ja nigdy nie mówię płynnie, bo zawsze się muszę jąkać, ale wiecie ludzie, no wiecie, no i tyle wam powiem, no. Żebyście sobie nie myśleli, że jestem jakiś nieswój, to zrobię mój gest taki, że jestem swój. Pff, tak, jestem swój. Nie myślcie, że coś się nawciągałem. Nie, nie. Nie, akurat nie dziś, nie dziś, wiecie, nie dziś. Nie wiem, jak mnie dobrze będzie słychać. Kuźwę, zapomniałem sobie przyciszyć, oczywiście. A nie, jest przyciszony. Co mi tak głośno na dupca? No nie wiem, nieważne, nieważne. Kuźwa, stoper, stoper, przecież... Ja pierdzielę, nie. Nie, kuźwa, już będę miał 5 łapek na... Kuźwa, na nie, na samym początku. Jak se mogłem nie włączyć stopera, nieważne. Lecimy, widzę, że tu dość ostro ich mucimy, nie mam nic do roboty już. No tak, <clears throat> no jak powiedziałem, ledwo wyciągłem tamten kawałek o nazwie Fröhlich in Paris. Jest to kawałek Rammsteina i chciałbym sobie o nim pogadać dziś. Bo takiego zespołu, kuźwa, to jeszcze dawno żem nie widział. Kuźwa, za przeproszeniem, nie? Tam ktoś się nadupca.
Die, motherfuckers! Die, motherfuckers! Fuck. No aha, no i właśnie, no. <clears throat> Aha, jeszcze nie wiem, jak mnie będzie słychać, ale jak mnie będzie źle słychać, to napiszcie, to wrócę do nagrywania kamerką, bo teraz nagrywam takim dupiastym mikrofonikiem ze słuchawek, a te, że ten mikrofonik sięga mi do połowy policzka, kuźwa, to nie wiem, jak mnie będzie słychać. Już kombinuję, kombinuję jak koń pod górę, mam nadzieję, że już jest lepiej niż było wcześniej, bo wcześniej to nie było mnie słychać w ogóle, kuźwa. Ale oczywiście jeden byk, a no i tak. I Rammstein, to jest taki zespół, kuźwa, nie wiem, taki fajny ten zespół jest. Dawno nie było takiego zespołu. Słucham co chwilę. O kuźwa. Słucham go co chwilę i kuźwa za każdym razem jak go słucham, to jakąś nową zarąbistą piosenkę znajdę, kuźwa. No nie, na początku obracałem się w trzech piosenkach Rammsteina, tylko to była Ameryka, Mutter i Sonne, które wydawały mi się takie najswojsze. Później zacząłem kuźwa te... O, granat. Później dograłem sobie tam kilka piosenek, tak jak Du Hast, Ich Will, co mi się zaczęły spodobać. I potem miałem znów taki rzut, że znowu spodobały mi się jeszcze inne piosenki, a teraz jest znowu następny rzut, spodobały mi się jeszcze inne i tak kuźwa, nie wiem, która piosenka mi się nie podoba Rammsteina. No to jest taki zespół wyrąbisty. A przy kawałkach Ohne Dich, Mutter i Fröhlich in Paris to mam taką skórę, kuźwa, taką tą gęsią skórę. Ja pierdzielę, aż się wzruszam, no. Kto by kuźwa pomyślał, że na takim zespole metalowym, tance metalowym, kuźwa, się będę wzruszał, no. Ale to jest piękne, jak oni potrafią wzruszyć swoją muzyką, taką jeszcze, to kuźwa, ja nie wiem, ale ja się oddam, ja się oddałem im. Ja ich po prostu lowciam. Drugi temat, jaki miał być, no właśnie zapomniałem, jaki miał być drugi temat. Aha! No tak. Najfajniejszy zagrajmer na tym zasranym YouTubie polskim, najlepszy komentator nawet. Chociaż on nie komentuje, on zagrajmer robi, nie? A vvitchaven, kuźwa, no. Powrócił, kuźwa, vvitchaven! I jest pięknie! Fajnie, jakby to obejrzał. Ale nie wiem, to jest taki gościuwa z tego Witchavena. Nie oglądałem żadnych... Nie, czekajcie. Nie oglądałem w ogóle Zagrajmy, odkąd vvitchaven zamknął swój kanał. Właśnie skończyłem wtedy też nagrywać jako swoje Zagrajmy, kiedy właśnie zamknął kanał. Uznałem, że to nie ma sensu, chociaż no wiecie, takie trochę to głupio brzmi, ale...
No ale vvitchaven skończył, ja też skończyłem z nagrywaniem Zagrajmy. Kuźwa, to był taki gość, dajcie spokój. Mi się go tak fajnie słuchało. Jakie odpały tam miał, jakie... No nie, no kuźwa, no i było yeah, pięknie, i jedziemy czereśniaczków, nie? A wygincie... Kuźwa, bym dwóch naraz zabił. A! No i miał takie yeah, cały czas było yeah, jest pięknie, nie? Vvitchaven powrócił. Będzie co oglądać, ludzie, oblukajcie kanał jego vvitchaven. Przez tak pisane 2V i Chaven normalnie. 2V i Chaven. Czyli vvitchaven, nie? A ty ginciulu. Haha, bitches. No, i to będzie taka masakra teraz będzie na tym YouTubie, kuźwa. Szkoda tylko, że zamknął ten swój poprzedni kanał. No to kuźwa, to takie... Kuźwa to... Jak to się kuźwa nazywa? Pff, no, takie zgromadzenie to tak po prostszemu powiem. Takie nagromadzenie tej zarąbistości, kuźwa. To się nazywał Zagrajmy, a nie jakieś pierdołowate kuźwa Zagrajmy. Zagrajmy bez żadnego yeah, to nie było Zagrajmy, kuźwa. Żaden odcinek bez yeah, to nie było Zagrajmy. Tutaj widzę jakiegoś kamperka na radarze. Cześć. Bitches. Będą tu zasrańcy kampić. Myślą se, nie ma tak. Yeah, vvitchaven! Pozdrawiam cię bardzo serdecznie, kuźwa. Jak to obejrzysz, to napisz mi komentarza, kuźwa, bo normalnie ja tu ściskam się, zaraz się zesram z tego, żeś powrócił. Naprawdę, no kuźwa. Jeszcze takie godzinne odcineczki, kuźwa, to masakra. Muszę sobie to jakoś na cały tydzień rozłożyć, bo jak będzie wrzucał, kuźwa, co tydzień, to sobie jakoś to trzeba rozłożyć, bo ja to bym najchętniej od razu obejrzał cały, ale kuźwa, potem cały tydzień bez żadnego jechowania, to by nie był tydzień. No. I musicie oblukać ten kanał, channel, kuźwa, bo to jest zajer. On ma drugi też kanał, Duchowicjus S. Chociaż taki bardziej jest nastawiony właśnie na muzykę. Tak, robi tam teledyski Rammsteina, na przykład Sabatona, który Sabaton też jest wyśmienity. Ja nie wiem, czemu Sabatonu tak mało osób słucha, ale Sabaton jest wy fucking śmienity, yeah! I jeszcze raz pozdrawiam cię, vvitchaven, bo to, co robisz, jest zajerąbiste, kuźwa, i no. No i tyle, kuźwa, no chciałem ci powiedzieć tyle, gościu, że no tak inspirujesz, tak potrafisz zainspirować, że normalnie dupa boli, no kuźwa.
Jakby nie ty, to bym nie kręcił, zagrajmy, kuźwa, w ogóle bym nie kręcił, bo pomyślałem sobie, ja też chcę być taki fajny jak vvitchaven, ja też chcę być. No i zacząłem kręcić, kuźwa, gówno z tego wyszło, ale dupa. Też chcę taki być, no. I dobra. No. <laughs> Się tutaj rozgadałem o sprawy gówno was obchodzące pewnie. Ale jak vvitchaven to zobaczę, a może dam odpowiedź do filmika, kuźwa. No to ja pierdzielę, no po prostu szok. Ej. Tam się skrył czereśniaczek. Kurde. Czereśniaczki, yeah! Ha! Vvitchaven, normalnie szok. Kończę nagrywać i cię idę oglądać, chłopie, no. No, nie ma lipy. Jeszcze zaczął Dumika robić, no kuźwa. Za to jeszcze, no dwójkę, nie? Kiedyś robił jedynkę i wszyscy go za to pokochali, teraz robi kuźwa dwójkę i yeah! No normalnie kuźwa ręce opadają, ręce opadają. Mogą się wysrać, wszystkie inne zagrajmy z Duma dwójki kuźwa. Mogą się po prostu wysrać, zesrać i normalnie kuźwa, no dajcie spokój. Dobra, lecę tu przejąć tą flagę. Giń, ha ha ha! In your face, man! In your face! No, coś szczerze mnie będzie bardzo słabo słychać, ale kuźwa mam nadzieję, że se podgłośnicie tam, jak mnie chcecie słyszeć to, co pieprzę. Jak nie, to po prostu kuźwa se posłuchacie jak gra. Jak gra dźwięczy. No. Dźwięczy gra, kuźwa, no. Dźwięczy gra, zaje fajnie. <clears throat> No, tak jak mówiłem, musicie sobie koniecznie oblukać ten kanał. Kuźwa, epicki, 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 kuźwa i to nie jest... Fuck! To był epicki fail, ale ten kanał to jest epickie, kuźwa, multum wszystkiego. Chociaż dopiero są dwa filmiki, ale już tak promieniuje, kuźwa, jak w Czernobylu, kuźwa. Zajebistością tak promieniuje. Jak elektrownia w Czarnobylu, kuźwa, promieniowała tym promieniowaniem. No nie, no wyślę mu ten odpowiedź, jako odpowiedź wideo, kuźwa, do tego jego zagrajmy. Może się zgodzi, może się zgodzi, ale wiem, że to jest fajny chłop, to się powinien zgodzić, kuźwa. Wiem, że to jest takie monotematyczne, kuźwa, ale... No ten sam gościu, kuźwa, ten sam gościu! Nie fucking... A przy okazji wczoraj, ja oglądałem wczoraj, nie wiem kiedy to wrzucę ten filmik, były te... Finał Mistrzostw Pucharu Narodu Afryki.
Zambia naparzała się z Wybrzeżem Kości Słoniowej. No i kuźwa siedziałem tylko dlatego, bo kuźwa no czułem, że będą karne, kuźwa, no i posiedziałem se i się nie za fucking wiodłem, kuźwa, no, że ja za te kuźwy przepraszam, ale karne. Prawie 100% było na 5 do 5 było. Normalnie masakra. Potem zaczęli pudłować i w końcu Zambia wygrała. Szczerze byłem za Zambią, bo kilku chamów nie lubię z Wybrzeża Kości Słoniowej. No i kibicowałem tej Zambii trochę tam, bo mecz był cienki, no. Widać było, że to nie jest ta liga. Chociaż no na pewno Polska by dostała po dupie z tym, ale nie jest ta liga, co kuźwa Niemcy, Hiszpania, no. To było widać od razu, no ale było 0-0, dogrywka było 0-0, no to karne kuźwa i tak se strzelali. Normalnie, że szok. Masz amunicję, kuźwa gościu. No i to taki krótki odcinek, bo chcę go szybko wrzucić. Poświęcony w całości Witchavenowi, Rammsteinowi, kuźwa i trochę Sabatonowi, ale dla Witchavena, kuźwa, no nagrałbym z Dooma, bo pewnie lepiej by pasowało tu w Doomie ponadupcać, ale kuźwa, no nie pomyślałem, nie wiem, czy na siódemce idzie Doom, nie wiem, czy Vviczejven pewnie ma na siódemce Dooma. Nie wiem, bo jeszcze na XP-ku grałem w Dooma, ale na siódemce nie wiem, czy idzie, ale jeden pies. Oh no, je le regrette rien. Patrzcie. O. A, ale dobra, trzech zdjąłem, kuźwa, trzech zdjąłem, yeah! No i ja se tu skończę może już nagrywanie, nadupczanie tych głupot, kuźwa, bo pewnie was mało to obchodzi. Dla mnie dużo, no mnie dużo to obchodzi, kuźwa, że vvitchaven wrócił. Zaczynamy oglądanie, kuźwa, zawsze tą godzinkę oglądamy przed zagraniem w Battlefieldzika czy coś, kuźwa, nie? Je regrette rien. Fuck! Dobra, ludziksy, ja se kończę tu. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, tak jak mówiłem, przenoszę się na ten kanał i bardzo was pozdrawiam serdecznie, no <laughs> i was bardzo pozdrawiam i trzymajcie się pazurami czego wlezie, kuźwa. Nie odpadajcie, no. To na razie, kuźwa, cześć. Pozdrawiam cię, vvitchaven.